Cześć, z tej strony Alex i witam Cię w Akademii Wilka na egzaminie ósmoklasisty z grudnia 2017 roku. Dzisiaj robimy zadanie drugie. No dobrze, no to mamy treść zadania. Uzupełnij zdania, wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. No i wartość wyrażenia 4,5 podzielić przez 0,75 jest równa wartości wyrażenia A albo B. No i drugie to wartość wyrażenia 1,25 razy 0,4 jest równa wartości wyrażenia C albo D. No dobrze, no to zajmijmy się etapem pierwszym tego zadania, czyli 4,5 podzielone na 0,75. No ja sobie to zamienię tak jakby w formie ułamka po prostu. Tutaj to napiszę. Może on nie jest do końca poprawny, za to no zobaczysz, co tutaj dalej będziemy z tym robić. No i to sobie mnożę razy 100 i dzielę przez 100, też w formie ułamka. Zobacz, że jak robię taką operację, to 100 przez 100 jest równe 1, więc tak naprawdę mnożę przez jedynkę, więc nie zmieniam wartości tego wyrażenia. A to wszystko jest tylko po to, żeby pozbyć się tych przecinków z tego ułamka. No i po wymnożeniu 4,5 razy 100 daje nam 450, a 0,75 razy 100 daje nam 75. No już widzimy, że to jest odpowiedź A. No i przejdźmy do drugiego etapu. Tym razem mamy 1,25 razy 0,4. No i tutaj będzie trochę podobnie, po prostu najpierw zamieniam sobie to z postaci dziesiętnej na ułamek niewłaściwy. No to tutaj muszę 125 podzielić przez 100 i ten drugi ułamek to będzie 4 po prostu dziesiąte. No dobra, jak to wymnożę, jak mnożę ułamek razy ułamek, no to mam licznik razy licznik i mianownik razy mianownik, czyli to będzie w liczniku będzie, czyli na górze 125 razy 4, na 100 razy 10 to inaczej 1000, no i tutaj widzimy, że to jest odpowiedź D. No jeśli taka forma rozwiązywania zadań Ci się podoba, no to ja zapraszam oczywiście na stronę, zapraszam także do śledzenia Akademii w social mediach, a także wspieranie całej akcji na jakimś portalu. Także to by było na dziś tyle i widzimy się w następnym zadaniu. Na razie, cześć.